Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, jak to zwykle w przypadku naszych filmów bywa, inspiracja do jakiegoś tematu to jest impuls chwili, pojawiający się w wyniku jakiegoś przedmiotu, który nas zaintryguje, jakiejś ciekawej informacji, które na temat tego przedmiotu uzyskamy. Czy w sposób naturalny można powiedzieć jakąś ciekawą historię, którą możemy powiązać z danym przedmiotem. I tak było dzisiaj przy kończeniu już opisywania przedmiotów aukcyjnych na bieżącą aukcję. Gdy doszliśmy do działu falerystyka, zaintrygował nas jeden z Virtuti, które są w tej chwili na aukcji. Ale żeby może tytułem wstępu, proszę Państwa, Virtuti Militari, najwyższe polskie odznaczenie wojskowe. Ustanowione w 1792 roku po bitwie pod Zieleńcami. Odznaczenie to wyglądało tak. Owalny medal. Nadawane w srebrze i w złocie. Łącznie nadano wówczas z pierwszego nadania orderów tego typu rzędu 500 sztuk się szacuje. Natomiast, proszę Państwa, przetrwały do naszych czasów nieliczne. Między innymi z tej przyczyny, iż już po nadaniu orderu Virtuti Militari w tej formie ustanowiono go w formie krzyża i w przypadku szczególnie orderów złotych, nawet na dokumencie nadania była, można powiedzieć w skrócie, instrukcja, jak owalne Virtuti grawer ma przerobić, złotnik ma przerobić na Virtuti w formie nowej krzyża. Virtuti z oryginalnego pierwszego nadania do naszych czasów, proszę Państwa, szacuje się, że przetrwało około 15-16 sztuk srebrnych, takich jak tutaj trzymam w ręku. Szacuje się, że 8 sztuk. Coś wspaniałego. Proszę Państwa, jest to przedmiot, który w tej chwili mamy przyjęty na aukcję na 3 października. Będzie licytowany na Zamku Królewskim w Warszawie. Ale nie on jest głównym bohaterem dzisiejszej pogadanki. Proszę Państwa, przed Państwem kolejne Virtuti, czyli już w takiej klasycznej formie. Virtuti w formie krzyża. Mamy tutaj srebrne i złote. Obydwa te Virtuti są Virtuti za powstanie listopadowe. Krzyż Virtuti Militari zachował datę swojego nadania, 1792 rok, odnotowany centralnie. Piękny egzemplarz srebrnego krzyża, który tutaj trzymam, to również przedmiot aukcyjny z bieżącej aukcji, tak samo jak i złoty egzemplarz tutaj. On jest na oryginalnej wstążce, przy czym jest jeszcze na takim kółeczku. Proszę Państwa, to kółeczko to jest wyjęte przez nas na cele prezentacyjne z ramki, w której dotychczas spoczywało jako pamiątka rodzinna po udziale jednego z przodków w powstaniu listopadowym. Ramka jest z owalnym wycięciem. Na to jest szkiełko, ramka jest kwadratowa. Jest to również przedmiot z bieżącej aukcji, można zobaczyć go w ofercie aukcyjnej. Tutaj Virtuti wyższej klasy, czyli złote, dość mocno tutaj spatynowane, także nawet nie widać wielkiej różnicy w stosunku do srebrnego. Proszę Państwa, obok leży też pewna ciekawostka z bieżącej aukcji. Taki koszmarek Virtuti, można powiedzieć. No ewidentnie widać, że nie jest to piękne wykonanie, takie jak tych właściwych nadaniowych, ale po powstaniu listopadowym możemy sobie wyobrazić, jak wyglądała sytuacja ekonomiczna kraju. Proszę Państwa, nie wszyscy odznaczeni, szczególnie dotyczyło to prostych żołnierzy, dostali wówczas fizycznie srebrne krzyże Virtuti. Natomiast mając prawo za udział w walkach do takiego krzyża, zamawiali takie własnym sumptem. Nie każdego z tych prostych żołnierzy stać było na zamówienie krzyża srebrnego, więc zamawiali często po prostu tańsze wtórniki wykonywane poniekąd prywatnie, grawersko. I właśnie tego typu wtórnik trzymam tutaj przed Państwem. Pozycja ciekawa, wykonana w metalu niskotopliwym, to prawdopodobnie jakaś cyna, cynk, coś w tym rodzaju. Jednocześnie trudna jest zawsze weryfikacja oryginalności 100% tego typu pozycji, także tutaj zawsze jest to tylko opiera się w dużej mierze na słowach i na przekazie ustnym, skąd dana pozycja pochodzi, ale to też przekłada się od razu na zupełnie inną cenę takiego waloru, mimo że one są rzadkie, to jednak ten u nas jest wystawiony za 2000 zł i zapewne nie będzie o niego jakiejś mocnej licytacji, gdy tymczasem srebrny oryginalny jest bodajże wystawiony za 20 tysięcy, a złoty za 22 i mamy nadzieję, że te ceny zostaną jeszcze troszkę podniesione w trakcie aukcji. Ten krzyżyk również w komplecie wystawiany. Ale i nie on jest bohaterem dzisiejszego filmu. Proszę Państwa, bo bohaterem dzisiejszego filmu jest to malutkie Virtuti. Na pozór można powiedzieć, że pasuje do tamtych idealnie. Proszę Państwa, to jest zupełnie inna sprawa. To nie jest polski order Virtuti Militari. To jest szydercza, prześmiewcza odznaka rosyjska, carska, która została ustanowiona na wzór chlubnego polskiego orderu Virtuti Militari, ażeby uhonorować nią żołnierzy, którzy brali udział w stłumieniu powstania listopadowego. Jest zmniejszona w stosunku do orderu Virtuti Militari i z takich podstawowych zmian, które wprowadzono, to tutaj zmieniła się data, czyli już nie mamy daty ustanowienia orderu 1792, ale mamy datę powstania 1831. Takimi srebrnymi odznakami, które nie stanowią odznak w polskim statucie, tylko są odznakami rosyjskimi, uhonorowano wszystkich żołnierzy, którzy brali udział w stłumieniu powstania listopadowego.
Dużo tych odznak w efekcie trafiło do zwykłych, prostych żołnierzy. I proszę Państwa, ta odznaka jest właśnie taką żołnierską odznaką, ale to nie jest odznaka nadaniowa, którą tenże żołnierz otrzymał jako nagrodę, jako honorowy znak za stłumienie powstania. Tak jak wspomniałem, znaki trafiły do wielu prostych żołnierzy i duża ich część potraktowała te odznaki jako dodatkowe zasilenie pieniężne, ponieważ jest to kawałek srebra, więc tak naprawdę odznaki te często trafiały jako kruszec sprzedawany u złotnika, ale żeby było odznaczenie nadal dla żołnierza, to zostały od razu wykonane przez złotników pewnie dość zmyślnie czujących interes w tym temacie, że można kupić srebrny od żołnierza, ale żołnierz będzie potrzebował innego, więc wykonano cynkowe wtórniki, tylko posrebrzone. I taki cynkowy wtórnik właśnie trzymam w tej chwili w ręku przed Państwem. Proszę Państwa, no i związana z tym, jakby nie było, no ciekawa historia, dokument epoki, gdyż no, żołnierze w praktyce przepijali tak naprawdę te pieniądze uzyskane ze sprzedaży takich krzyży. Proceder był tak nagminny, iż w tym temacie musiał wyjść specjalny ukaz carski zakazujący sprzedaży, handlu odznaką Virtuti Militari za stłumienie powstania listopadowego. Czyli, proszę Państwa, no, ironia losu poniekąd, ale ukaz carski zakazał przepijania Virtuti. A na koniec filmu jeszcze ciekawy walor z bieżącej aukcji, który jest również związany z powstaniem listopadowym, ale jest to walor naprawdę wysokiej klasy i znakomity. Szacunkowo powstało takich walorów podobno około 200 sztuk, ale moim zdaniem trudno tutaj jednoznacznie mówić o ilości. Mniejsza o ilość, proszę Państwa, ważny jest tenże walor. Krzyżyk, który trzymam w ręku, ma tutaj datę wygrawerowaną na centralnej puszeczce. Jest wykonany w złocie i w drewnie, ale drewnie szczególnym. Jest napisane jakim z tej strony. Proszę Państwa, jako pamiątkę powstania listopadowego wykonano takie krzyżyki z drzewa z olszynki grochowskiej. Z olszynki grochowskiej, oprawionej w złoto, według przekazu złoto z dukatów powstania listopadowego, czyli emitowanych przez powstańców. Niesłychanie ciekawy walor, opisywany w literaturze, nadzwyczaj rzadko pojawiający się w handlu. Tutaj będziemy mieli przyjemność Państwu zaprezentować, zaoferować do zakupu egzemplarz zachowany znakomicie. Sztuka w idealnym stanie, proszę zobaczyć, nie ma żadnych uszkodzeń, ani złota, ani patyczków z olszyny, z olszynki grochowskiej, także wspaniała pozycja, którą naprawdę warto docenić i zainteresować.
Piękna pamiątka polskiego zrywu powstańczego. Dziękuję bardzo za uwagę. Ten zestaw w tym zakresie mogą Państwo licytować u nas na aukcji już między 8 a 13 lutego. Natomiast to wspaniałe, owalne Virtuti jeszcze nie raz zagości na naszym kanale YouTube i będzie licytowane. Jak na taki królewski walor przystało we wnętrzach Zamku Królewskiego w Warszawie dnia 3 października bieżącego już roku. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia wkrótce.